Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z Steal a Brainrot jesteśmy po evencie. Dzisiaj będziemy otwierać te wszystkie lucky bloki. To wszystko.
Dotarło mi się, że nie da.
No to już nic nie ma. Ale no, zacznijmy. Będziemy sobie tak chodzić, otwierać po piętrach. Co będzie fajnego, to weźmiemy i zostawimy. Zaczynamy od tego pierw. I co tu będzie fajnego? Dobra, już sprzedajmy to od razu. To teraz tego. Dziękuję Wam za 1100. Czekajcie, zaraz Wam powiem. Za 100, za 1189 subskrypcji.
To jest do kuchni?
A co to mi takie wylatuje? Dobra, idziemy na górę, bo dół na razie jest pechowy.
Chyba jest tak, tutaj tak sobie problem.
Weźmy sobie, otwórzmy takosa.
Ej, i takie dropi, co daje 200 prawie tam.
Przepraszam Was, że Krzysiek mówi, ale gra z kolegą też. I to jest całkiem fajne. Teraz. A drugie to fajnie. Otworzymy sobie tego.
Czy o co za fakt, że ci, co tam stoją, to dają jakieś 300 milionów.
700.
Ci, co tam wszyscy stoją.
Chodźmy sobie teraz na dół. 10 tysięcy daje to słabo. I weźmy sobie tego diamentowego. No naprawdę takie coś. Dobra, nagrywa się już miałem. O, mamy, że ten.
Co to wiesz?
Dobra, otwieramy tego. Tak i tak pewnie nic nie wleci ciekawego. Ale sobie koło raz otworzymy. Olka, lelo, olkola.
La Vacca Saturno Saturnita.
Już. A zwykła to mamy już. Wszystkie lawaki mamy. Zostawimy teraz to.
I może rozdam jakieś
Czego?
2,3 miliona. To jest całkiem, całkiem. Admina teraz. Prawie 6-7. Nie. Moim celem było 6-7, nie, ale widzę, że ciężko. Trzeci ten sam. I ostatni. Zostawcie łapkę w górę i suba, jakbyście chcieli.
Uciszyło mi się wszystko.
Jakby chcieliście mieć 6-7, a mamy. Ej, kształt
No wszystkim dajemy 5 milionów.
to ma taki jak 6-7, nie? A przez chwilę myślałem, że to jest. Nic chyba już nie mamy tutaj. Tu weźmiemy sobie z tego z samej góry, a nie. <laughs> Wszystko zielone. O, chyba nic już ciekawego. A mogłem jeszcze na jednym końcu. A nie, w sumie tam by się mało zmieściło. Wezmę sobie teraz te wszystkie skiny, co mam. Dam na to konto. Niektóre tylko to naj... Idzie coś fajnego. Dobra, więc my po prostu widzimy się, jak dam te wszystkie rzeczy, co mam w drugiej bazie, do tej pierwszej. Dobra, widzowie, i to jest moja cała baza takiego pod hotspota. Backhole Gate. Tu mam te, co otwierałem je przedtem. I najlepsze 17 milionów i La Grande Combinationals 32 miliony na sekundę. Sobie pozbieramy jeszcze kasę.
Mamy 10.
A tutaj są jeszcze moje, tylko mi już ich się nie chciało transportować do kolejnej bazy.
Los Orcalitos.
No.
Zobaczę sobie do tego. Co tu trzeba? Taktyki. To by było fajne ten.
Tylko że jest.
Centrucina Cluci.
Zjedz sobie cake.
Co do niego potrzeba?
Ale tutaj, bo tu coś jest.
Bombardier. Bombardieri. Bombardini Guzini. O, teraz wyszło.
Cake'a se zjedz.
Dobra, widzowie, dzięki wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.